Dzisiaj głoski i litery. Zapamiętaj, że głoskę od głosu słyszymy tak jak szy, sy, si. Może składać się z dwóch liter, tak jak ż, ch, sz, dż, czy. Natomiast literę, literę widzimy. Jest to pojedynczy znak, tak jak s, z, c, a. I zobacz, głoskę szy to jest jedna głoska i dwie litery. Głoska ż to jest jedna głoska i dwie litery. Zobaczmy, ile jest głosek i liter w wyrazie chrząszcz. Głoski to ch, ż, on, sz, czy, czyli pięć głosek. Natomiast litery to pojedyncze znaki, tak jak c, ch, r, z, on, s, c, z, c, z, czyli dziewięć liter. A ile głosek i liter odnajdziesz w wyrazie Szczebrzeszyn? Napisz w komentarzu.
Chcesz ogarnąć gramatykę? Dołącz do mojego kursu Gramatyka dziecinnie prosta. Napisz do mnie na priv lub w komentarzu.